Dzisiaj w Fitpolu, czyli trzeci siódmy, były batony w przecenie. Jak Liony są poniżej złotówki, to się opłaca, a tu wychodzi dużo mniej niż złotówka. Jest dwa pięćdziesiąt pięć za cztery, czyli wychodzi dużo mniej. Takie na przykład kupowałem po osiemdziesiąt groszy w Kauflandzie. One mają cztery dwadzieścia grama, cztery dwa grama, a te mają wspólnie sto sześćdziesiąt osiem gramów i też cztery dwa. Sprawdzałem palcem, palcem w sklepie też porównałem, że jest mniej więcej taki sam wygląd. Tak, już pokazuję to. Są wszystkie. Tak wygląda. W środku mamy cztery batony. Jest cztery dwa, czyli są takie same. Czyli praktycznie mamy jeden gratis. I opłacalna promocja. Wszyscy się w sklepie dziwili, że wziąłem aż tak dużo. Jeszcze sobie wziąłem dwie chałki z orzechami i waniliową.